Siemanko, witamy. Kolejny odcineczek. Będziemy chcieli sobie testować wydolność mięśnia czworogłowego. Pewnie wiecie o tym, że jest to bardzo istotne przy sprawdzaniu po artroskopiach u pacjentów, po wszystkich operacjach na kolanie, po jakimś rekonstrukcjach, operacjach łąkotek i tak dalej. Albo jak był zerwany ACL, jest takie odnerwienie jakby mięśnia czworogłowego, traci on bardzo szybko swoją masę, to połączenie nerwowo-mięśniowe z głową, z układem sterowania jest osłabione. Chcecie go wzmacniać, chcecie pracować. Możecie sobie to zrobić taki test Quads Lag, który gdzieś tam na kursie też pokazywano nam ostatnio. Wkładacie sobie płaską rękę pod staw kolanowy, pięść zaciśnięta pod piętę. Najpierw prosicie pacjenta, żeby wcisnął kolano mocno w moją rękę, tak jakby chciał zgnieść moją rękę, jakby sobie wyobraził, że jajko jest pod kolanem i chce je zgnieść. I z tej pozycji stymulujecie go mocno, trzymaj wciśnięte kolano, trzymaj kolano i podnoś piętę do góry, podnoś piętę do góry, podnoś piętę do góry od mojej ręki, zabieraj, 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 rozluźnij, hop. I zaczynacie od takiego czegoś. Może to być jako trening dla mięśnia czworogłowego, później dodać do tego komponentę wyprostu do góry czynną, to co pewnie z pacjentami robicie, czyli napięcie czworogłowego, kokontrakcja grupy kulszowo-goleniowej. Trzymaj kolano wciśnięte, trzymaj, pracuj, pracuj, unoś piętę do góry, unoś piętę do góry, unoś piętę do góry. Dokładnie, rozluźnij, hop. Albo możecie zacząć od takiej wersji, trzymaj wciśnięte, trzymaj wciśnięte, trzymaj mocno, mocno, mocno i zabieracie, trzymaj cały czas. Trzymaj mocno wciśnięte, trzymaj kolano, trzymaj i zabieracie pięść. I patrzycie, czy noga zostaje, czy noga opada, czy czworogłowy jest wydolny, żeby ją utrzymać. Na początku, po operacjach przy słabych czworogłowych, oczywiście nie mówimy tu o pierwszych dobach po rekonstrukcji ACL-a, bo to jest wszystko bardzo wrażliwe. No jako trening w następnych tygodniach, jak już macie pewien zakres, brakuje wam trochę wyprostu w stawie kolanowym, to co ciężko jest czasem osiągnąć do końca, te końcóweczki wyprostu. Trzymaj mocno, stymuluj, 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 stymuluj. U Łukasza jest dosyć dobry przeprost, także tutaj nie widać tego, ale w momencie jak będzie słabe, to ta pięta będzie potrafiła tak zatrzepotać nawet, ten mięsień będzie jak taka sprężyna chwilę popracuje, będzie pacjent potrafił utrzymać albo nie będzie. Mówię, druga wersja, ciśnij, ciśnij do dołu, ciśnij, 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 podnoś piętę do góry, podnoś piętę do góry od mojej ręki ekstra. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Robi się przestrzeń między piętą a moją ręką i wtedy mocno zaangażowany czworogłowy, 10, 15, 20 powtórzeń z przytrzymaniem. Bardzo fajny trening, też dla pacjenta do domu, można popracować sobie może z kimś albo postymulować sobie z małym ręcznikiem, tutaj położyć sobie na jakimś małym wałku i też próbować podnosić w ten sposób, nie? Także Quads Lag. Zachęcamy do ćwiczenia, zachęcamy do pracy jako dodatek do pracy nad wyprostem w stawie kolanowym, sprawdzania siły czwórki jak najbardziej.
Pozdrawiam.
Fizjo.